Siemanko miłośnicy, dzisiaj zabierzemy Was w taki codzienny dzień. Mateusz, przywitaj się z widzami.
Siemanko miłośnicy.
Taki codzienny dzień naszej pracy, zwykły, ale dzisiejszy dzień zaczynamy od odcinka, a następnie pokażemy Wam, co mamy w firmie. Także oglądajcie, mam nadzieję, że miło spędzicie dzisiejszy dzień z nami.
Tak jak Dawid powiedział, zaczynamy od pokazania wam e, tak jakby backstage'u naszych, e, naszych odcinków. Dzisiaj właśnie będziemy kręcić odcinek o usuwaniu rys, także oglądajcie go w sobotę, na pewno wam się przyda. E, oczywiście na początku musieliśmy zrobić e, ryskę. O tak, dobra, już. Dawid uczył, użył do tego śrubtaka, lakier się ładnie zwinął i teraz mi zostanie to po prostu wypełnić i zrobić tak, żeby było to jak najmniej widoczne. Trzeba od razu pamiętać o tym, że to może się nie udać tak, żeby to było kompletnie niewidoczne, ale na pewno będzie to zaprawka, która zabezpieczy przed korodowaniem tej rysy gdzieś tam wewnątrz i później co idzie przez co, no tak jak w samym przypadku, tak samo jest w przypadku odprysków, że jeżeli tam zaczyna nam już jakaś rdzewka podchodzić, no to później automatycznie puchnie klar i robią się takie głębokie wżery. To też wam pokażemy, jak te wżery usuwać, ale to w następnym odcinkach, w tym odcinku pokażemy wam właśnie w sobotnim, bo dzisiejszy to jest czwartek, nasz codzienny taki vlog. O, tutaj widzicie, to stoi auto, co, auto, co kiedyś przerysowało nam w Borę. To pokazywaliśmy wam na zderzaku. O, widać tą głębszą rysę, co robiliśmy, to widać. No ale poza tym nie wygląda to źle, mimo że było to usuwane W D czterdzieści, tak dla przypomnienia. Dobra, no wracając do dzisiejszego odcinka, Dawid poszedł mi jeszcze po taśmę. Okleję sobie to tak dookoła, żeby to ładnie zmatowić, później wyprowadzić. No i działamy dalej. No a jak skończymy nagrywać odcinek, wrócimy do środka, bo tam mamy klejenie P P F-ów, mamy Volvo i także stoi czerwone Camaro, przy, przy którym pracuje nasz kolega Rekin. Poleruje jednoetapową korektą lakieru, później będzie jeszcze zabezpieczenie Moonlightem.
Na Volvo musimy skończyć dechroming e, i będziemy się brali za czyszczenie i za P P F-y. Musimy zabezpieczyć je w całości. Tam stoi Camaro, Mateuszek działa z Camaro, także pracowity dzień przed nami, a już jest godzina prawie że trzynasta.
Już wypolerował to Camaro.
Rekin, ile ci jeszcze zejdzie?
Jeszcze chwilka.
A chwilka to znaczy ilka.
Dwie godzinki.
Chirurgiczna precyzja. Co dzisiaj zrobimy? Chyba jeszcze maseczkę i dach, co? Chociaż P P F-y.
No już zdążymy.
Hmm.
Maska na pewno.
Czyli dzisiaj załapiecie się jeszcze na oklejenie dachu i być może maski. Zobaczymy, jak wyjdzie czasowo. Później.
Rakla, rakla, rakla.
Rakla! Powiedz, Mati, co najbardziej szanujesz? O, bym się wywrócił przy pracy z folią P P F.
Co szanuję najbardziej? No szanuję samą folię, bo jest droga i nie chciałbym się pomylić, żeby gdzieś tu przypadkiem nie trzeba było dokupować żadnych elementów. Tego się najbardziej boję.
Ja bardziej szanuję to, że po takim całym dniu z folią P P F nie trzeba się kąpać, bo jesteś cały mokry.
A, no nie wiem, ja się, ja się będę musiał wykąpać, nie wiem co ty.
Takie z życia, tak, sam mówiłeś, że się nie kąpiesz po P P F-ie, bo i tak jesteś cały mokry.
Ta, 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 ta.
No tu jest taka praca, że musimy czekać, że tak powiem, aż jedna strona dorówna drugiej, żeby faktycznie raklować to w takim samym tempie. Mateusz układa jeszcze tamtą stronę. I raklujemy dalej. Może jeszcze uda się machę okleić.
Co tam?
Moonlight!
Moon Knight. Gdzie jest Moon Knight?
Moonlight!
No to weź.
Kurde, te Camaro przyjechało takie wypłowiałe. A rekinek, patrzcie, jaką robotę zrobił.
No, dobra. Dobra, no. No ej. A mam zdjęcie, jakie było przed.
Masz zdjęcie, jakie było przed? Pochwalisz się widzom?
Jasne.
To pokaż.
Ale takie jest pół na pół.
No nie, no dobra, wrzucę to w przebitki.
Właśnie okleiliśmy maskę, teraz musimy sobie ponacinać trochę delikatnie, podnieść ją do góry, zagiąć do środka, przykleić, żeby się dobrze ułożyła na winklach, no i zostawić do odeschnięcia. Przypuszczam, że jutro albo pójtrze będziemy dopiero to odcinać. Także na spokojnie, nie ma co się spieszyć. Dach już też mamy oklejony, można rzucić okiem.
Luks będzie.
To co się styka z asfaltem, czy...
Co? Oponę.
A z boku?
No. Dobrze, bo to jest jeszcze świeże, ona musi sobie wchłonąć, wchłonąć. Także też za szybkich, za dużych prędkości proszę mi tutaj nie osiągać, bo jednak to grozi poślizgiem. Przyczepność może się zgubić, stracić.
A mówiliśmy tyle razy, żeby bieżnika nie smarować.
A Dawid posmarował.
Posmarowałem, no bo bieżnik musi też się świecić.
Błyszczeć, świeci to się lampka.
Dobra, napatrzyli się?
Napatrzyli się.
Mogę już z pietem.
Narka. Trzymajcie się, bawcie się dobrze.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Idziemy do domu. A weź zrób łutu tu tu tu.
Tu, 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 tu.
Łutu tu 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 tu.
Tu, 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 tu.
Łut. Rekin, idź butelką stukaj po drugiej stronie. Łutu tu tu. Nara. Gdzie... Widzieliście, jak się śliznął na dressingu?
Puh, krawężnik.
<laughs> Pół krawężnik. To co, idziemy do środka i robimy, Mati, chyba zakończenie dzisiejszego dnia.
Daję.
Idziemy do domu jeść śniadanie.
Tak. Także miłośnicy, kończymy odcinek na dzisiaj, kończymy naszego dzisiejszego vloga. Tak mniej więcej wygląda, wygląda każdy dzień w naszej pracy i będziemy się starać wrzucać tych dni, tych vlogów jak najwięcej. Chcesz coś, Dawid, powiedzieć?
Tak. Chciałbym powiedzieć, że jeszcze trzeba wstawić Mercedesa, więc jeszcze taki koniec, nie koniec, dlatego że mamy klasyka tego z siedemdziesiątego roku, którego ostatnio widzieliście odcinek na nim.
Że sa- samolot leci.
Jak Mateusz powiedział, będziemy starać się pokazywać, jak wyglądają te nasze dni, czy to był ciekawy dzień. Myślę, że każdy nasz dzień jest ciekawy i każdy dzień ma jakieś tam swoje niespodzianki. No jakby nie patrzeć, tak jest w firmach usługowych.
No tak jest, różni, różni ludzie się zdarzają, różne pytania też tra- się trafiają i różne też świadczymy usługi. Także nie ma co przedłużać. Jeżeli podobał Wam się dzisiejszy vlog i chcecie, żebyśmy więcej takich vlogów, vlogów nagrywali, koniecznie zostawcie kciuk w górę, subskrybujcie nasz kanał i odwiedzajcie oczywiście nasze social media, Facebook, Instagram i także nie zapominajcie o tym, że jesteśmy we Wrocławiu na ulicy Eugeniusza Kwiatkowskiego dziesięć i do zobaczenia w następnym odcinku.
Stój! Pokaż jeszcze, jak rekin jedzie po turecku Mercedesem. Prawie w ogóle go nie widać, tam nie ma foteli.
Fotele są tutaj. No.
Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!